Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim przez modlitwę i błaganie z dziękczynieniem powierzcie wasze prośby Bogu. List do Filipian, czwarty rozdział, szósty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Gdy jakiś aspekt twojego życia lub jakaś myśl budzi w tobie niepokój, przyjdź do mnie i powiedz mi o tym. Przedstaw mi swoją modlitwę i błagania z dziękczynieniem, mówiąc: Dziękuję Ci, Jezu, że dajesz mi okazję do tego, aby ufać Ci jeszcze bardziej. Choć uczę Cię zaufania, zsyłając Ci trudności, korzyści płynące z tych lekcji są warte Twojego wysiłku. Głęboka ufność przyniesie Ci wiele błogosławieństw, w tym mój pokój. Obiecałem, że zachowam Cię w pokoju, jeśli będziesz mi ufał. Świat uczy się czegoś zupełnie innego, twierdząc, że pokój jest dany osobom, które mają dość pieniędzy, dóbr materialnych, polis i zabezpieczeń. Jednak mój pokój jest tak wszechogarniający, że pozostaje niezależny od okoliczności. Jeśli go osiągniesz, będziesz bogaty, choćbyś stracił wszystko.